Siemano widzowie, dziś, znaczy, albo psysi widzowie, dzisiaj gramy w World Box i dzisiaj będziemy jakby robić jakby konkurencję Lidl kontra Biedronka. Wiem, że napisałem niechcący przez dwa L. Lidl. <clears throat> Dobra. Mamy tu po stronie Biedronkę, a tu Lidl. <clears throat> Zaczynajmy rozgrywkę. <clears throat> Macie, <clears throat> Macie tutaj, jak to wygląda. <clears throat> Level zero ma, ale ma plus jeden punkt. Lidl. Level ma też jeden punkt. Level zero. <clears throat> Mamy tutaj różnego typu rodzaje. Oba nie mają nic praktycznie. <clears throat> Nic nie mają praktycznie. <clears throat> Jest dwóch pracowników Biedronki i Lidl. Ja tylko widziałem, musiałem obejrzeć reklamę i zobaczyć, jak to wygląda. Promień ciepła. Zrobię coś takiego. <clears throat> Ja tylko otworzę tam parę skrzynek, żeby zobaczyć, jak to działa. Różka. Spokojna istota, która leczy wszystkie do, wszystkich dookoła. Nie dam jeszcze. Ale no widzę, widzę, że Biedronka jakby się tutaj szybciej rozwija. <clears throat> Zobaczymy, jak wygląda król. czterdzieści trzy procent. Ulubiona potrawa herbata. Chłopie, to ja nie wiem, jak będzie siadł. No to dzieciaki jest. Ulubiona herbata, ulubiona potrawa sushi. <clears throat> Mamy tutaj, ile mają surowców? Surowce? Jedno złoto, dziwo. Skąd ciekawe mają to złoto? Pierwszy poziom. Damy poziom, który kiedy namiot i natura nie wystarczy. Tu mamy? Tu liście mają. No też mają, ale chyba mają większy poziom. <clears throat> Chyba Lidl bardziej się tutaj... Tak, Lidl bardziej się zajmuje tutaj środkiem, domkami, bo tutaj u Biedronki są... A co jest trzy? Lidl są też trzy. <clears throat> Ciekawe, jest sześć, sześć. Biedronka jakby szybko zajmuje terytorium. Prawa świata.
Mamy tu epokę nadziei włączoną, wszystkie prawa świata. Na razie włączę głód i śmierć, wiek, wiek stworzeń. Bo nie chcę, żeby jakby jakaś cywilizacja miała tak mało ludzi, bo chcę, żeby był fair. <clears throat> Cztery domy, ale Lid tu bardziej się rozwija w środku. Pięć domów. Chociaż też coś podbija. <clears throat> Surowce naturalnie się respią na tym świecie. Nie ma jakby, że ja komuś będę dawał. Oni muszą sami zdobyć. Tu będzie, główne będzie priorytetem, będzie kopalnia. <clears throat> Bo przez bardzo malutką ilość takich surowców. Popatrzcie, tu mamy kamień, tu żelazo. Czekajcie wam, jakby to pokazać. <clears throat> Tu mamy żelazo, widzicie. Mamy tu wiele rzeczy. Chociaż mało. dwanaście. Biedronka się bardziej rozwija, bo podbija więcej terytorium. Znaczy, jak podbija. Zabiera. Ale Lid się rozwija tak... O, ma już domek drugiego poziomu. Pokaż mi. Na którym są poziomie? Mają trochę rzeczy. Już będą teraz produkcja broni. A tu Biedronka? Ona też ma, ale pokaż mi. Lid? Lid zdobywa mniej punktów jakby wiedzy jak niż Biedronka. Ale Biedronka ma mało surowców, kamień i dwa żelaza. Lid za to ma dwa złota, pięć drewna, sześć kamienia i kości. Chyba to było jeszcze jedzenie jakieś. <clears throat> Tu wszystko naturalnie się respi. <clears throat> Biedronka to bardziej jakby podbija, jakby zdobyła ten teren, a Lid bardziej się zajmuje w środku. No, Lid. <clears throat> No, Biedronka trochę już liczebniej, ma więcej. Ale Lid może bardziej tutaj... O, cztery. Metale nieszlachetne. Ilość cztery. Ale ono... Lid to tak bardziej zdobywa surowce. Biedronka cztery metal. Ona nie ma aż tak dużo.
Złota to ma mniej, ma więcej niż Lid. Drewna to ma mniej niż Lid. Kamienia ma więcej niż Lid. No i mają tyle samo, chociaż Lid ma te z kości. <clears throat> Ale z... Lid tutaj bardziej się zajmuje w środku. A mają domki? Oni mają domki? Oni mają już domek! Pokaż trzeci poziom. Ostre topory. Który jesteście? Drugi poziom. Oni mają jeszcze dopiero tutaj lepiej miec niż pięścią. Ale już trochę zdobywają. No i teraz dopiero teraz. A Biedronka? Jeszcze jest, praktycznie się leci. Praktycznie już leci Biedronka. <clears throat> Ja sądzę, że będą równo, ale widzę, że tutaj Lid słabo radzi sobie. Ale na pewno będzie już równo, widzowie. Będzie na pewno już równo, jak to wszystko podbiją. O, Rej, Lejliksk. Jakaś nowa wioska. <clears throat> Widzę, że tutaj jest Lid, tutaj ma... O, wiedziałem, nowa wioska Nukio właśnie powstała. <clears throat> Na pewno będzie już fajnie, jak oba te wszystko zajmą. Dobra, czekaj, który rok, bo nie ustaliłem. Mamy rok dwudziesty czwarty, dajmy im sto pięćdziesiąt. Jestem pewien, że albo tak to następnej te ery. Nie wiem. Dajmy im dwa ery do, na przykład, dajmy im paręnaście lat, sto pięćdziesiąt. Niech się tutaj wszyscy rozwiną. <clears throat> Poważnie. Ale Biedronka ma... Co jest? Czemu Biedronka za... Co się stało? Sen... Pewnie coś tutaj jest. Tutaj są owce jedynie. Ale śmierć z głodu nie mogą, ani śmierć. Oni mają grzyby, oni mają mnóstwo tych surowców już. Jak Lid? Bied... Biedronka chciałem powiedzieć. Ty, Biedronka stała się słabsza. Oni mają praktycznie mniej surowców niż oni. Oni mają nawet jedzenie. Oni mają. Lid ma jedzenie po pierwsze, patrzcie. Ma tutaj jakieś zioła. Oni nic. Mimo że on ma mniej złota. I, ale oni mają więcej drewna. Lid ma więcej drewna.
Więcej kamienia i więcej żelaza. Mają jeszcze tam dodatkowe rzeczy. Ale dobra. <clears throat> Mimo że Biedronka jakby ma pięćdziesiąt trzy ludzi, to jednak nie ma tyle surowców i by pewnie zmarł dawno z głodu, gdybym nie wyłączył. Lid to by jeszcze wytrwał. O, Biedronka dopiero ma teraz zioła. O, mają już broń pierwszą. Ja się, ja widzę, że już Licz się też już zaczyna rozwijać. Czwarty poziom. <clears throat> Czwarty poziom, ale pokaż ile brakuje. Oni zaczynają dopiero. A oni kończą. dwa przecinek pięć punktów. dwa przecinek trzy punkty. Te dwa mikropunkty im przeszkadzają. <clears throat> Ale Licz i Biedronka się dobrze rozwijają. Pod koniec damy im testy. Damy im na przykład takiego. Damy na przykład takiego miś, nosorożca, misia, krokodyla, jednego bałwana, bo wiem, bałwany są bardzo silne. Niełatwo z nimi wygrać, chociaż mają mniej H P. <clears throat> No i tak, zobaczymy. Oczywiście nie będę im pomagał. Oni mają on, oni wszyscy mają sobie sami zrobić. No ja tu widzę, że jakby Biedronka idzie bardziej na południe, a Licz idzie bardziej na północ. Że surowce są tutaj bardziej. O, nowa wioska powstała, zaraz tutaj pewnie powstanie, albo tu. Wochej. Wolehej. <clears throat> O, wiedziałem. Choć gdzie i gdzie, gdzieś indziej, ale widziałem. Grzybki i zioła mają. Grzybki, grzybek i zioło. Też mają kości tam rzeczy. Lid ma więcej tego typu surowców tam. Drewna. Nie, mają mniej teraz. Ale Lid się rozwija bardziej. Ma nawet broń już jakąś. Rzadką chociaż, ale ma. Ile ludzi teraz tutaj jest? Patrzcie, tutaj Biedronka idzie bardziej na południe, a oni bardziej na północ. Co? <clears throat> No, widzę, widzę. I obaj zajęli te tereny, które jakby ja walczyłem. Nie mogę, jak oni tutaj się szybko... Lid ma teraz już taki drewniany broń. Oni nawet broni jeszcze nie mają. Gdyby teraz mi powiedział wojna albo niszczy tam mur, to ja nie wiem, czy dobrze będzie się skończyło. <clears throat> Co prawda Lid ma jakby... Nie, ma mniej ludzi, ale on ma broń. Chociaż tu i tu to więcej ludzi. Te cywilizacje by upadły. Tak naprawdę. <clears throat> Ma max domów, ma max wszystko. dziesięć broni ma nawet już Lid. Biedronka. Ona ma też max. Ma szesnaście broni. <clears throat> pięćdziesiąt siedem i osiem broni. No wszystko. No tutaj widzę, że wszyscy się dobrze rozwijają. Tutaj na południu jakby mają mięso, bo polują tutaj na owce i inne zwierzęta. Jak tutaj też mają mięso. Ale mają mniej surowców ten Biedronka. Dziwne. Trochę. Szósty poziom kultury. Siódmy poziom kultury. Miecz taki coś. Kopalnie teraz będą mieli. Jak kopalnia tutaj jest źródłem złota. Bez kopalni, bez surowców by nie dałoby się zdobyć. <clears throat> Widzę, że tutaj bardziej Biedronka zajmuje teren. Lid jednak już jest większy trochę. Jeśli teraz będzie tylko tutaj mógł powstać teren i tu jak jest. Wiek świata, populacja, stwory, zainfekowanie, ilość śmieci dwadzieścia dziewięć. Macie tu tabelę, możecie sobie zatrzymać. Największa wioska Biedronka, najbardziej zaludniona Biedronka? siedemdziesiąt trzy ma ludzi. Jednak Lid ma dwie... O! To nadeszło. Jest czterdziesty rok. Naprawdę epoka, epoka już tego gorąca minęła nas. Widzowie, ja nawet nie zauważyłem, że coś takiego jest. Że było coś. <clears throat> Nowa wioska o nazwie Alpehej. A nie, Aldwi. Właśnie powstała. Nic nie mają, ale chociaż coś mają, ale zawsze mają coś. <clears throat> Tu powstanie, albo wiedziałem, tu idealnie kliknąłem. Jeden mieszkaniec się zamieszkuje. Dwa. Trzy. Dużo ludzi teraz tam będzie mie- mieszkać, bo oni tutaj przychodzą z tych wiosek, widzowie. <clears throat> Mark dwadzieścia siedem. <clears throat> Jak lid, jakby lid od, zrobi nowe wioski, to będzie to będzie miał przewagę jakby. Będzie mógł więcej ludzi mieć. Biedronka ma siedemdziesiąt trzy, ale ma nie aż tak dużo surowców. Bo Lid ma więcej surowców, on nawet chleb zaczął produkować. I grzyby już będzie. Ma tu młyn chłop tutaj, jeden w głównej wiosce. Już domy. Tutaj chyba będą mieli zaraz jeden. <clears throat> Ósmy poziom kultury. Już chyba mają kopalnię. A tutaj? Dziewiąty poziom kultury to będzie wiedza podstawowa postanowieniu tajemniczych. Te, ta łódka im się naprawdę nie przyda, bo tutaj to jest przy barierze jakby. Pokażę. Tu jest bariera. <clears throat> To jest już bariera. Nie mogę tu już budować, chociażbym chciał. Nie przyda im się to na pewno. Mi się to nie przyda na pewno. Ogólnie już teren bardzo brakuje tutaj terenu. Nie będzie chyba już więcej ludzi. Rok czterdziesty piąty, ja mam przyspieszony czas. czterdziesty szósty. Co tak idzie wolno? <clears throat> Uuu, meteoryt spadł. <clears throat> I tu zniszczyli wioskę. Znaczy farmę tu im zniszczyli. To niedobrze. Może jednak wyłączę te kryzysy. Gdzie tutaj włączało? Tu. Dobra. Gdzie to jest? Inna katastrofa. Klęski żywiołowe. To wyłączę. Czekaj, co? Kiedy będą się pojawiać od czasu do czasu.
Ale jak spadło, to trochę jakby upuścił procent. Bo tu był młyn jakby, widzowie. Malutki, co to ma być ten... Malutki. No i co z tego? Ale mają tutaj... Tutaj spadło, to pomiędzy. A tu był młyn. Tak, tu jest młyn. Na szczycie mają jeszcze mnóstwo tego. Budowali wiele młynów. No i teraz zaczęli produkować porządne jedzenie. Chleb. Nie jakieś jagody, grzyby. Tylko jakby prawidłowe jedzenie. Mają kukurydzę, robaki. No mają chleba, to jest dużo. Ja nie wiem, to dziesiąty poziom. Nic. Dziewiąty jeszcze robią. <clears throat> Mają jeszcze mnóstwo terenów do podbicia. Tutaj mogą jakby lit może. Adamy Mantyn. Ja wiem, co to jest. To jedno z najlepszych surowców to jest. Lit ma najlepszy surowiec. Broń drewniana pap. Zboże. Czekaj, co? Zboże? A to nie kukurydza czasami? Nie, zboże. Ale słabo tutaj Biedronka ma. Chodź. Mimo że Biedronka ma więcej ludzi, większe, więcej, dwa razy ponad tyle jedzenia, jednak Lit ma więcej jakby surowców, co może jakby powodować utratę przewagi. Może być wyższym technologicznie, ale trzeba mieć surowce jakieś. Wegetacja trzy tysiące. Świecą tutaj jest. Ilość śmierci i zainfekowania. No wcześniej było mniej. Tu pewnie przez meteoryt albo zabijanie ludzi, jak zabijali owiec lub. I tutaj ciekawostka, bo tutaj to są te na przykład w zesądzeń to jest jakby cecha, jakby powiedzmy, to oni wymyślają. Na przykład ta cywilizacja Lit i Biedronka wymyślili to. No te tutaj państwo, Nikwej, to, to oni to wymyślili to, to. Z czerwonywiec, lipniewiec, no wiecie, to, to taka kultura, tak, tak twórca gry zrobił. I no mi się podoba. Robaki, oni jedzą robaki. Oni nie mają robaków, oni mają chleb i ciasto. Ciasto mają jedno, mogą imprezować. <clears throat> Dużo złota o dziwo mają. Pokaż mi. Roczny zysk plus czternaście, podatek plus trzydzieści cztery, utrzymanie armii minus jedenaście, utrzymanie budynków minus dziewięć, ilość trzysta czterdzieści dwa.
A tutaj to się pojawiło! To ja nie wiem, czy im się uda w ogóle. On jest mega mocny. Ja im widzowie pomogę. Bo ten mag jest jakby za mocny. Jeśli... Bo jeśli go jakby to jest niebezpieczny. Aj, zabiję nie tego. A zabili go? A to chyba był zły. No da mi też. Powiedzmy, że trochę zginęło ludzi. Musiałem, bo ten potwór by... Musi, on by potrafił, ten czarodziej, pokażę wam, gdzie on był. O ten, to potrafi, mógłby to zniszczyć tą wioskę. Normalnie by tą Biedronkę siedemdziesiąt sześć ludzi by mógł to zniszczyć normalnie. Bo on jest tak silny, ma regenerację tam może. On może regenerować życie stylu ogniem. Zabije każdego na hita. A za niestety musiałem tym razem im pomóc. Ale niestety ich cywilizacja trochę ucierpiała. Jednak o dziwo się budują. Jak zawsze. Tutaj. No oni też jedzą robaki, ale jak się nie ma co się lubi, to się, to się je, co się ma. Byle nie trutki. <clears throat> No jak... No widzę, że tutaj, tutaj, tutaj cywilizacje się bardzo dobrze rozwijają. Zostało jakby dziewięćdziesiąt lat. Mają sto pięćdziesiąt lat, teraz zwinięcie się. On potrafi zabić każdego przecież. Zły, wojskowy miast. Moc regeneracji, czas odnowienia życia, nieśmiertelny. O matko Boże drogi. Oh my god. No i teraz podbili sobie jego. Ale aż tak dużo ludzi teraz tutaj się tyle respi. <clears throat> czterysta trzydzieści siedem ludzi i sto trzydzieści jeden śmierci. Oh my god, jak dużo. Ludzie umierają, bo tutaj się respią jakby te ci nekromanci dziwni i ich zabijają po prostu. Oni są tak silni, opanują tak magię, potrafią walczyć dobrze. Tutaj, tutaj jakby cisza jest.
Co? Znowu czerwony się to pojawił. Chłopiec jakiś szalony. Ale oni mają miec już jakby. Bo tamci mają miec, więc jakby. On ma drewniany miec. Chyba walczył z nim. On ma? Kij. No to jest, to jest coś.